Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj odkurzone czołgi, odkurzamy legendarny pojazd z World of Tanks. Legendarny absolutnie. Jest to premka, którą można było nabyć w zestawach takich jakby preorderach, kiedy gra wychodziła z fazy tej alfa czy tam beta i <laughs> normalnie można było, każdy mógł się rejestrować, każdy mógł grać. Był to najdroższy zestaw, zaraz wam nawet pokażę, ponieważ tutaj mam przygotowane. A oto i znalazłem stronę, artykuł z soboty 26 marca 2011 roku, kiedy, proszę bardzo, informacja, po 9 miesiącach beta testów World of Tanks ostatecznie wkracza w fazę premiery. W związku z tym można już składać przedpremierowe zamówienia na specjalne preordery dostępne tylko przed premierą World of Tanks. I to jest właśnie ten obrazek. I teraz wam parę słów muszę o tym powiedzieć. Jakie to były czasy, bo dzisiaj to w głowie niektórym z was się nie będzie mieściło. Po pierwsze, były to czasy, w których ludzie nie wydawali pieniędzy za bardzo w World of Tanks. Znaczy, nie kupowało się konta premium. O pociskach goldowych to już w ogóle można było pomarzyć. Były to no, marzenia ściętej głowy. Nikt prawie nie grał w pociskami goldowymi, zresztą chyba można je było tylko wtedy za złoto kupić. <coughs> No cóż, dawały one przewagę i to dosyć istotną wtedy przewagę. Dzisiaj to wszystko troszeczkę się rozmyło, ale nikt nie kupował. Podejrzewam, że WG nie zarabiało za dobrze na początku samym. No i wyobraźcie sobie, że w tą rzeczywistość WOTA, gdzie nie wydajemy pieniędzy, dostajemy coś takiego, czyli uwaga, to były takie ceny. Wydaje mi się, że to było w euro u nas. Tutaj jest w dolarach, ale możliwe, że to u nas było w euro. Pamiętam, że jak zobaczyłem te ceny 45, 67 i 90, to po prostu popłakałem się prawie ze śmiechu, bo w wocie ogromną, ogromną jakby taką zagwozdkę każdy miał, czy kupić 2,5 tysiąca golda sobie na przykład na premium konto, albo ile będą kosztowały czołgi premium. I nagle gruchnęła wiadomość, że najdroższy zestaw, w którym właśnie jest dzisiaj omawiany kartofel M6A2E1, kosztuje 90. Wydaje mi się właśnie, że to w euro było u nas, chociaż tutaj jest, nawet niech będzie dolarów, dobra, nieważne. Dostawaliśmy za to czołg i 25 tysięcy golda. I powiem szczerze, że te 25 tysięcy golda za bardzo nie było w wocie na co wydawać wtedy. Nie było tylu możliwości, <laughs> jakie mamy teraz. Także ten zestaw to była jakaś abstrakcja dla mnie. Ale wracamy do gry.
Ale moi drodzy, moje zdziwienie było ogromne, kiedy w końcu dotarłem tam do tieru chyba czwartego czy piątego, bo trzeba wam wiedzieć, że na początku czwórki, piątki były losowane z ósemkami. No i zobaczyłem, że jednak dużo jeździ kartofli. To było dla mnie takie, no, bardzo zaskakujące. Nigdy bym się nie spodziewał. Znaczy, spodziewałem się, że takich zestawów może się sprzedać, nie wiem, tam kurczę, no im ze 100 na całym serwerze, może maksymalnie jacyś maniacy kupią, a się okazało, że sprzedało się bardzo dużo. Dzisiaj na nikim nie robi zestaw wrażenia za 400 zł, powiedzmy. Wtedy na mnie konkretnie... Aha. Recepty są teraz przesyłane na SMS-a. Kurde, to jest w ogóle jakieś <coughs> ciekawa rzecz. Ale szybko poszło. Rozmowa z panią lekarz, skierowanie od razu na USG, nerek i tak dalej. No dobrze, moi drodzy, wypada tym... Nie, przepraszam, jeszcze przecież nie omówiłem tego pojazdu. W każdym razie pojawiło się tego bardzo dużo, miał być to pojazd ekskluzywny, bardzo nietypowy, jest to czołg z ograniczonym matchmakingiem, czyli nielosowany na dziesiątki, to też jest bardzo fajne, ale oczywiście ma swoje wady. Oprócz brzydkiego wyglądu, to jest kwestia gustu, ale no umówmy się, tragedia. Zaletą jest może to, że ten czołg jest wysoki i jest to połączone z 10-stopniowym opuszczaniem działa. To jest na pewno ogromna zaleta, ponieważ nie musimy się gdzieś wychylać mocno, za jakiś górek to nawet nie musimy na pochyłość wjeżdżać, tylko od razu, po prostu to działo jest wysoko. Jak sobie porównacie na przykład z radzieckimi na przykład czołgami, no to kurczę, jest to wiele, wiele wyżej. Można po grzbiecie <laughs> walić ruskie czołgi. Siła ognia. Siła ognia wtedy wydawała się bardzo dobra, dzisiaj wydaje się być tragiczna wręcz, ponieważ jest tutaj jak na czołg ciężki bardzo mała penetracja, tak? Mamy, zobaczcie, takie pociski, penetracja na podstawowej amunicji to jest 204. To było wtedy taka bolączka czołgów amerykańskich, T-32 miał podobnie, czyli działo z T-29. No i muszę wam powiedzieć, że no niestety, ale w dzisiejszym wocie to działo jest często niewystarczające, ponieważ po prostu namnożyło się mnóstwo na 9. i 8. poziomie czołgów opancerzonych. Na 7. tego za bardzo nie ma, jakieś tam maleńkie wyjątki, natomiast 8. poziom i 9 WG zdecydowanie poszło tutaj właśnie w pancerze takie, na które 200 mm może być za mało, Z drugiej strony to działo nie jest na tyle celne, żebyśmy tam super po weak spotach celowali. Na goldzie natomiast mamy tutaj penetrację 245, co też nie jest jakąś rewelacją, prawda? No obecnie w wocie mamy medy, które mają powyżej 220 penetracji. Medy, co było kiedyś absolutnie nie do pomyślenia. Kiedyś, słuchajcie, 88 w niemieckim średnim czołgu 8 poziomu, ta jej penetracja to w ogóle było tu jakieś wow, niesamowite, tak? <clears throat> Tak to medy miały o wiele mniej. No ale dobra, czy kartofel jest beznadziejny? Otóż okazuje się, że nie, bo pancerz powoduje, że ten czołg często nie jest przebijany i rzadkość jego w grze jednak powoduje, że ludzie czasami głupieją na jego widok. Ja wam teraz pokażę, jak ten pancerz wygląda. Sorry za mój głos, bo widzę, że już mi siada. Niestety gardło mnie boli. <clears throat> Pancerz, moi drodzy, tego pojazdu wygląda tak. Bardzo strasznie, prawda? I rzeczywiście jest on niezwykle specjalny, ponieważ nie ma tu żadnego dzióbka, który miałby, nie wiem, 80 czy 70 mm, gdzie nam piątki nawet się wbiją. Tutaj tego nie ma. To jest czołg, którym jeżeli się dobrze ustawimy do przeciwnika i ten przeciwnik ma słabsze działo, mówię o tierach takich na przykład, no powiedzmy siódmych, szóstych, to jesteśmy wręcz bezpieczni, powiedziałbym. Żeby przebić mu ten pancerz, zobaczcie, że potrzeba jakieś tam ponad 230 mm. Wieża jest całkiem fajna. Co prawda jest tutaj weak spot z tej strony, ale jeżeli się ruszamy, to wcale też nie jest tak prosto się w niego wbić. Dodatkowo, jeżeli przybliżymy się do przeciwnika, to on ma tym trudniej z dołu tutaj podnieść działo i się wbić, także sklejanie się tym czołgiem całkiem przyjemne być może. Niestety z boku mamy słabą sytuację, czyli ten czołg z boku jest wręcz stworzony do strzelania, ponieważ ma tutaj płaściutki, taki piękny pancerz odsłonięty, 67 mm, mamy 89 tutaj jeszcze. Tu mamy ile? 51, proszę bardzo. I niespodzianka jest z tyłu na wieży, 208 mm. Zdarza się, że gracze, nie znając pancerza tego czołgu, widząc go tyłem, jeżeli na przykład trochę chociaż kadłuba ma schowane, walą w tył wieży i wtedy jest ząg, ponieważ te 208 potrafi coś tam odbić. Ogólnie tutaj łykanko jest za 0 w tym miejscu. Zobaczcie zresztą tutaj nawet chwilowo jakieś 900 mm na skrajach jest pancerza. Tutaj kartofel jest w stanie wszystko łyknąć, aczkolwiek są też miejsca i takie dziwne strzały, że nam się czołgi wbijają. Zwłaszcza 9. poziom, tam na goldzie ludzie grają nieraz, więc potrafią się wbić i wtedy myślimy, że jesteśmy bezpieczni, ale wcale tak nie jest. Natomiast pancerz jest naprawdę dużą zaletą tego pojazdu.
Pozostaje nam do omówienia, moi drodzy, mobilność. Otóż z mobilnością tutaj jest różnie. To znaczy tak, mocy na tonę moim zdaniem mamy wystarczająco. Oczywiście 14,2 to nie jest jakaś super wartość, ale to jest wystarczająco. Natomiast niestety kuleje prędkość. Prędkość do przodu 29 i do tyłu 14 to jest wada tego pojazdu na pewno. Można to zmienić, montując sprężarkę. Ja jeszcze na sprężarce w tym czołgu nie grałem. Być może zrobimy zaraz bitwę ze sprężarką, zobaczymy, jak to będzie. Jednak i tak najważniejszym parametrem dla mnie w nim jest obrót. Z bardzo prostej przyczyny. My musimy jak najszybciej obracać się w kierunku przeciwnika przodem. Dlatego właśnie zastosowałem to, czyli ulepszony mechanizm obracania. Dało to chyba ponad 3, tak, ponad 3 stopnie dało. To jest dosyć sporym buffem dla tego czołgu. Oczywiście to przestaje mieć znaczenie, jeżeli wylosuje nas na ósemki, które będą grały goldem. Te ósemki będą nas przebijały spokojnie w przednią płytę, tak? Ale jest szansa, że wylosuje nas na przykład na topie, albo że będziemy walczyć z czołgami, które mają 175 mm podstawowej penetracji. To wtedy nam się bardzo przydaje i nie chcemy pokazywać boku przeciwnikowi, tylko po prostu, żeby on strzelał z przodu. Niech się wtedy martwi. Co do jeszcze takich ciekawych rzeczy, tutaj na tych wszystkich zestawach i załodze mam 430 zasięgu widzenia. Myślę, że to nie jest jakoś tam najgorzej. No i co? Pora załadować amunicję i pora <coughs> wyruszyć, tak jak zawsze robię, bitwy na żywo, takie, wiecie, pierwsze wrażenia. Jeszcze tylko może powiem o modułach. Dosyłacz jest zawsze takim standardowym modułem, z którego nie rezygnuję. To już naprawdę musiałoby nie wiem co być, żebym zrezygnował z dosyłacza. Dwa pozostałe moduły to jest pełna dowolność. Niektórzy wentylację jakąś sobie instalują. Ja to zainstalowałem ulepszony mechanizm, żeby mi się troszeczkę celownik mniej rozjeżdżał i żeby mi czołg lepiej skręcał. No i eksperymentalnie włożyłem ten moduł. Lubię ten moduł dosyć. Zawsze testuję go na ciężkich czołgach, bo on na ciężkich czołgach daje najwięcej. Tutaj akurat dał 160 życia, chyba więcej. Tak, no i oczywiście wzmocnione całe zawieszenie, które spowoduje, że nie będzie mnie tak łatwo zdetrakować. Ten moduł można by było zamienić na jakiś inny, ale postanowiłem pierwszą bitwę rozegrać właśnie w takiej konfiguracji. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo, jak mnie wylosuje i tak dalej. Czyli, moi drodzy, startujemy bitwę. Oby nas dobrze wylosowało, obyśmy mogli pograć na wieżę.
No, wylosowało całkiem przyjemnie. Ósemki nie ma co narzekać. Czy są jakieś ósemki? CS52 lis. Raz, dwa, trzy, cztery. Wola Boga, ile się tego namnożyło. No mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, ponieważ no, dla mnie na przykład lis jest całkiem, całkiem przyjemnym czołgiem, lepszym od drzewkowego. Zwłaszcza jeżeli ktoś lubi mobilność. Najbardziej mi się podobało to, że on ma fajną moc, że on po prostu od razu od początku jak rusza, to tak już z taką fajną mocą. Nie musi się bujnąć. Dobra, zagramy sobie tam. Oczywiście jadę tam, żeby na wieżę pograć, już chyba wiecie gdzie. Ale mamy więcej takich ekspertów, bo jest tu jeszcze piątka, który też będzie chciał grać na wieżę. No dobra, pojedźmy. <clears throat> Mógłbym jechać z lewej strony, ale tam jest tych lisów dużo i wiecie, co się może stać? Po prostu taki atak na hura i wtedy bym nie nadążył. No jak widzicie, jestem wolnym pojazdem, 28. Ta sprężarka tutaj pomogłaby, nie powiem, że nie. Ona jak najbardziej pomogła. Wszyscy się zatrzymali, to może ja sobie to miejsce tam zajmę. 727, czyli albo ISU stoi, albo RHM. O, to dużo mają takich niszczycieli. No gość Lansenem trochę przesadził. Tylko że, moi drodzy, nie można się tutaj tak zatrzymywać i totalnie odpuszczać kierunków, gdzie chcemy jechać. Nie można tego robić. Bo nagle może nam tu przeciwnik wyskoczyć teraz z boku. No ja już tu pojadę, chociaż się boję teraz, bo sam będę. Jedzie CS-53. Ja spróbuję ich tu może przetrzymać. No właśnie, o to mi kurka wodna chodziło. No nie, no poważnie. Kurka, jeszcze nie trafiłem. Pomogą mi czy nie? Jest fałeczka. Dobra. Skleić się z tobą mogę. Mogę się z tobą, mój drogi, skleić. Dobra, no i pięknie. Ale widzieliście, o co mi chodziło? Chociaż go zdetrakowałem. Nie rób mi tego. Dobra. No nie zrobiłem za dużych obrażeń, ale atak został powstrzymany. Widzieliście? Odbiłem 1360. Nie przebili mnie. Gdzieś po gąskach strzelali, po innych miejscach. No bitwa będzie szybka, ale Czołg jak najbardziej dał radę. Dobra, chyba musimy tutaj jechać, bo mamy już taką przewagę. Nie myślałem, że ta bitwa... Chciałem wam pokazać w tym miejscu granie na wieżę, no ale niestety. Dobra, dzida. Jest tu spot? Chyba nie będzie. Mogą tam... O, kurka! Oho. Co mnie wykryło? No dobra. Nie ma strzałów. Skąd to było? Dobra, jedziemy do bazy. O kurde, oni tam są! Od tego się nie spodziewałem. No słabiutki <laughs> będzie wynik. No ale widzicie, znowu jestem z tyłu, nie? Byłem z przodu przez chwilę. Ach, szkoda. No nie ma tu bicia stąd. Gdzieś ty wjechał? Skorpionik. Oj, chyba będę miał bicie na ciebie. A. O, ten czołg się najlepiej sprawdza, jak to oni atakują. On w ataku to tak średnio najeżdża, kurde. Za wolno. Zobaczcie, że ta fałka, kurczę, jedzie tak samo szybko jak ja. O. Ale jakby mieli duże siły właśnie tam na bananie, na tym przepychaczu, to by mnie zjedli od razu i od razu by w dwa ognie wzięli nasze piękne czołgi. O kurcze. No i proszę. Nie no, jadę tam, bo tam będę mógł na wieżyczkę sobie pograć. Chociaż trochę. W tym momencie przydaje się 14 koni. Tutaj nie jesteśmy aż tak ślamazarni. Zobaczcie. Jadę te 17, to spadnie jeszcze, ale jednak no to nie jest 8, tak? Czy 10 na godzinę. <clears throat> No już takie siły podjeżdżają, że... Ciekawe, czy mi Isus rujnie zaraz. Chciałbym sobie jeszcze postrzelać. No ta bitwa taka nijaka. No ale to takie są właśnie <laughs> robione na żywo. Dobra, lisek, z tego co wiem, w wieżyczkę mu strzelać nie będziemy. Uła, uła. Dobry.
Okej, wystawię im się na strzał. Proszę, widzicie, ding. O, ten wiedziałem, że mnie przebije. No, lisek kadłub ma słabiutki, wiadomo. No, myślałem, że nie dojadę tutaj, szczerze mówiąc, że myślałem, że już nie postrzelam sobie. No, strasznie mizerny wynik, ale widzieliście, jak bitwa się rozegrała. Ujawniła się wada, tak? W ataku jesteśmy wolni, po prostu wolni. <clears throat> Ale udało się dingnąć całkiem sporo. <laughs> Zresztą te lisy są po maratonie, więc to nie wiadomo, kto nimi jeździ, czy jeżdżą super gracze, czy tacy słabi, którzy bardzo dużo grali, też sobie zrobili. Ale fajnie, że są te maratony, bo właśnie gracz, który nie chce wydawać pieniędzy, może sobie... No, pomińmy milczeniem ten, ale zobaczcie, że nikt nie zrobił jakiegoś super wyniku, bitwa była bardzo wyrównana, w tym sensie, że no wszyscy atakowali, prawie wszyscy coś zdziałali. Proszę bardzo, uszkodzenia zablokowane 1680, naprawdę to nie jest wcale źle. Pojedziemy sobie następną bitewkę. Przepraszam was za mój głos oczywiście, gardło mnie boli już od 3 dni. Jakoś tam sobie radzę. Patrzcie, kolejne fajne losowanie, no i dobrze. Tutaj kto będzie groźny? No 75 TS oczywiście, Lisek, Lisek jest, CS53. No polskie czołgi widzę zdominowały. Kurczę, no właśnie, tutaj czy jechać, czy nie jechać na ten przepychacz. Tam jest taki moment, że trzeba się wystawić na ostrzał z prawej strony. Ja tak nie lubię tego momentu, że szok. No ale pojadę. Bo jak tutaj, to znowu się okaże, że będę stał i nic z tego nie wyjdzie. No Defender, no kurczę, Defender jest problematyczny dla tego czołgu, naprawdę. E75 TS jak się ustawi dobrze też. CS pewnie też jak się dobrze ustawi. No ale mamy lwa. No Defender, <laughs> on pewnie tam pojedzie, no ale jedziemy. Bo możemy się tylko ja z lwem przeciwstawić mu. Najlepiej, żeby tutaj się bronić na tej górce, bo nie ma baboka, więc my możemy sobie, grając na wieżę, lew gra na wieżę, ja gram na wieżę i fajnie by było ich tu powstrzymać, to było najlepsze. Chyba tak nawet zrobimy. O, najpierw sobie tu można. Zobaczcie, i można grać z tego miejsca. Ono jest bardzo bezpieczne, bo tam możemy nie przejechać. Nie wiem, co lew zrobi. O właśnie, lew chyba też nie będzie tam jechał za bardzo. A jednak jedzie. Ha. No dobra, to go nie zostawię w potrzebie.
Chociaż to może się źle dla nas skończyć. Ten Defender, jak się dobrze ustawi, będzie... No i tu zaraz jest to miejsce. Tu jest to miejsce, słuchajcie. Kurde, mogliby coś z nim zrobić, bo jest Defender. Dobra. Rzucimy na Golda, który i tak mi nie pomoże aż tak bardzo. Ale na wieżyczkę można tu zagrać, o ile on heku. No, pięknie się ustawił. No pokaż się. Dobra, poczekamy. Nie ma baboka, to jest taki... O kurka. E75 TS. Ale ping mi skoczył na 200. Co to jest? No niestety działo mi rozpieprzył. No z tyłu mamy jakąś tam, ale już kołowiec zapieprza. Już mi się to kurka nie podoba. Nikt tu nam dupska nie chroni. O, pięknie, ktoś wrócił. No. E75 TS za to bardzo tu nam wyjechał. No, już mnie przebija. Okej, to było dobre. Jest defenderek. Dostał. Teraz będzie chciał mnie przebić. Czy to mu się uda? Udało mu się, ale na goldzie. Dobra, ja już zebrałem tyle, teraz lew wypadałoby, żeby coś zebrał. Kurka, tam z przodu co jest? CS. On lew się tak nie kwapi, bo możemy dostać... Dobra, spróbujmy tutaj w tego kolegę sympatycznego coś zdziałać. Wieża więc wchodzi. Patrzcie znowu, no. Wieża więc wchodzi w polski czołg. Dobra. Tragicznie nie jest. Obiekt jeszcze, kurde bela. Tu bym chciał sobie tak podjechać. Już strzelają z tamtej górki właśnie, to jest najgorsze.
Dobra, nie mam możliwości teraz. No jestem na strzał, wyjadę tu, zobaczę, chociaż nie. Wystawić się, czy się nie... Ten CS, kurczę, tutaj jedzie dziadyga. Ja go spróbuję tu dziubnąć. Tu mam fajną pozycję. O, szkoda, że nie trafiłem. O, pięknie obsiedli go. Dobra. <clears throat> No, bitwa jest wygrana. Znowu dingłem 1400, chociaż Defender Goldem, jak widzieliście, po prostu podjeżdżał. O kurde, tu mnie też przebili? No, to dziwne. No, tutaj lis, lis to już jest gold niepotrzebny. Można sobie przerzucić. Chłopaków jest coraz mniej. No, ale ja już nie zdążę. Zagapiłem tutaj. W każdym razie fajnie się grało. Wiecie dlaczego? Dlatego, że kurczę po prostu nie ma baboka. Babok by nam tu tak uprzykrzył. Dobra, jedziemy, najwyżej zginę, to zginę. Panie lwie. Nie ma się co szczypać. Uwaga. A. Zostały dwa. Progetto. Progetto też może przebić. No to jest niestety... Ha, to jest dzisiejszy wot, że medy dostały taką penetrację, że mogą ciężkie czołgi z przodu przebijać. Kiedyś tej penetracji jednak było troszeczkę mniej. O, już nie zdążę. <laughs> Ale jak widzicie, czołg naprawdę da radę. No na dziewiątki nie rzuciło, na dziesiątki nie rzuci nigdy. O, jest kolega, ale za górką. No to dupa. Jadę, jadę, chociaż bez przekonania. Czołg jest jak dla mnie mega ciekawostką i mega przyjemny. Ja rozumiem, że jak złe losowania będą, albo nas wylosuje na ósemki, gdzie będą same czołgi takie bardzo opancerzone, to tym czołgiem będzie się grało źle. Ale w innych sytuacjach, moim zdaniem, kartofel jest naprawdę ciekawym, ciekawym pojazdem. Nie będę robił więcej bitew, bo zazwyczaj dwie te pierwsze wam chyba prezentuję, niezależnie od tego, jakie one są, czy dobre, czy złe. No były dwa zwycięstwa tutaj. Pierwsze, zbyt szybka bitwa.
Żeby cokolwiek zrobić. <clears throat> Ale można chyba już tak podsumować, ile tu zarobku było za takie coś. Łącznie 33 tysiące. Ale strzeliłem parę razy z golda. No tylko 9 strzałów oddałem w ciągu całej gry. Najlepsze są takie bitwy, gdzie spotykamy się na jakimś przepychaczu albo na jakiejś góreczce i się strzelamy. Fajna jest malinówka na przykład, górka tam na malinówce. Ciekawie się tam kartoflem gra, zwłaszcza jak nas na ósemki rzuci, nie na dziewiątki. Ogólnie nie to, żebym polecał ten czołg jakoś strasznie, ale jest to naprawdę ciekawa maszyna. Mało jej w grze jest dosyć, a jeżeli już się pojawia, to czasami ludzie nie wiedzą, gdzie strzelać, czasami myślą, że tutaj jest weak spot i strzelają właśnie w to miejsce. Jest to ciekawa sprawa. Jeżeli będziecie mieli okazję, nie wiem, może dadzą w jakimś kiedyś możliwość wypróbowania czy coś, to naprawdę polecałbym sprawdzić sobie. Jest to brzydactwo przeokrutne, ale daje troszeczkę frajdy z gry zdecydowanie. Tylko bitwa musi się podpasować i najlepiej jest, jak to oni atakują nas, a nie my ich. No bo jak widzicie tutaj, no, były bitwy dosyć szybkie. To tyle, moi drodzy, żegnam się z wami, do usłyszenia.